Siema, ja jestem Michał i tam na kanale Po prostu Klocki, a w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie paczkę, w której znajdują się dwie figurki, dzięki którym uda mi się skompletować całą serię minifigurek kolekcjonerskich, konkretnie to serię 22. Więc jeżeli oglądaliście poprzednie openingi, to pewnie już wiecie, jakie figurki tutaj znajdują, a jeżeli nie, no to za chwilę się dowiecie. Ale zanim otworzymy tą paczkę, zachęcam Was do zostawienia łapki w górę i subskrypcji wraz z dzwoneczkiem tam na dole. Także już bez zbędnego przedłużania możemy otwierać tą paczkę. Paczka ta pochodzi z Allegro. Znajdują się tutaj dwie minifigurki, jak już wspomniałem, z serii 22 i są to chyba najlepsza i najgorsza figurka, moim zdaniem przynajmniej. Mamy tutaj dwie saszetki, już tam chyba było widać numerek. Ja zaraz wyjmę je tak, żeby nie było widać tego numerka, żebyście też mieli jakąś niespodziankę za chwilę. Ok. Jak już widzicie, figurki są nacinane, bo kupiłem sobie po prostu konkretne figurki, a za całość zapłaciłem dzięki wykorzystaniu 20 monet na Allegro niecałe 30 zł. Ok, także otwórzmy sobie pierwszą spośród tych dwóch figurek. Mam nadzieję, że najpierw trafimy tą tak jakby gorszą, no ale trafiliśmy tą lepszą, ale to nie problem, bo i tak byście się dowiedzieli, co to za figurka. Jak widzicie, jest to figurka, którą wam tutaj pokażę na tej liście, tego takiego zimowego dziadzia razem z pieskiem. O, dokładnie jest to ta figurka, także ja ją sobie złożę i zaraz ją sobie omówimy. Figurka prezentuje się naprawdę bardzo, ale to bardzo dobrze. Posiada ona taką właśnie zimową tarczę z nadrukowaną śnieżynką. Dodatkowo posiada ona naprawdę fajny miecz, tak on się prezentuje. Nadruki na torsie oraz nóżkach są bardzo fajne oraz spójne. Robotę w tej figurce robi też także ten taki jakby puchaty kołnierz, że tak to nazwę. Fajna twarzyczka tej figurki, tak ona się prezentuje. Czapka również wygląda bardzo, ale to bardzo dobrze. Tak natomiast figurka prezentuje się od tyłu. Posiada ona alternatywny wyraz twarzy, który wygląda tak. Mi osobiście bardziej podoba się ten bardziej zadowolony. I tak generalnie prezentuje się cała figurka, która jeszcze jako wyposażenie posiada pieska huskiego z Lego, który również wygląda naprawdę dobrze. Jest to już dosyć znana figurka, więc nie będę go aż tak omawiał. To teraz pora na otwarcie drugiej saszetki, w której, jak już mówiłem, moim zdaniem znajduje się chyba najgorsza figurka z tej serii, a jest to pani przebrana za szopa. Jest to, dokładniej mówiąc, ta oto figurka. Posiada ona kosz na śmieci, jakiś tam worek, ale to zaraz sobie dokładnie omówimy, jak ją tylko złożę.
Tak prezentuje się ta figurka, naprawdę dobrze wygląda ten kask, właściwie to nakrycie głowy w kształcie głowy Szopa wygląda naprawdę, ale to bardzo dobrze, naprawdę super. Dodatkowo nadruki na torsie, które no przypominają po prostu Szopa, są naprawdę dobre. Nóżki są zwykłe, czarno-czarne, nie ma tutaj nic specjalnego. Jako akcesorium ta figurka posiada kosz na śmieci oraz jakiś biały worek, też prawdopodobnie na śmieci. Z tyłu mamy element imitujący ogon, który tak się prezentuje, oraz brak nadruków. Figurka wygląda bardzo dobrze i bardzo mi się ona podoba, nawet bardziej niż myślałem, że mi się będzie podobać. Jeszcze warto dodać, że mamy jeszcze włoski do tej figurki, które możemy dać zamiast nakrycia głowy, chociaż w sumie nie widzę tego sensu, bo w końcu jest to figurka kostiumowa, jakich LEGO wydaje dosyć dużo. Ok, także to by było chyba już na tyle w dzisiejszym filmie. Ja dziękuję Wam za oglądanie i jeszcze raz zachęcę Was do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. Możecie też napisać w komentarzu, jakie figurki macie z tej serii, jakie chcecie mieć, czy planujecie jeszcze coś dokupić. No i cześć!